Drew Karpyshyn, Star Wars, Darth Bane, Dynastia Zła. Rozdział dwudziesty trzeci. Zannah nie była przyzwyczajona do roli agresora. Podczas wszystkich walk treningowych to Bane miał inicjatywę. Jej styl walki mieczem świetlnym był oparty na technikach obronnych i kontruderzeniach. Schowana za szczelną gardą czekała, aż jej przeciwnik popełni błąd. Tymczasem ten pojedynek był zupełnie inny. Wprawdzie Bane nie miał swojego miecza świetlnego, ale nie znaczyło to, że jest bezbronny. Zannah wiedziała, że nie może po prostu się na niego rzucić. Mimo masywnej budowy, Bane był niewiarygodnie szybki i zwinny. Miał także doświadczenie w walce na małej przestrzeni z czasów, gdy był górnikiem i żołnierzem. Musiała uważać, nie mogła dopuścić go na tyle blisko, żeby miał szansę ją łap- złapać. Nie mogła też dać mu okazji do wykorzystania swojej siły i warunków fizycznych. No i jeszcze musiała poradzić sobie z jego niezwykłą biegłością w posługiwaniu się mocą. Proste techniki, takie jak napór na nieprzyjaciela z drugiego końca pomieszczenia, nie miały zastosowania w przypadku odpowiednio, odpowiednio wyszkolonego przeciwnika. Zarówno ona i Bane potrafili otaczać się niewidzialnym polem energii, które wchłaniało lub odpierało większość sposobów ataków znanych wszystkim Jedi i Sithom. Ale Bane potrafił też wypuszczać z dłoni niszczycielskie błyskawice energii ciemnej strony. I robił to niemal na zawołanie. Zachowując ostrożność, Zannah mogła uniknąć ich lub odbijać je mieczem świetlnym. To ją jednak absorbowało w wystarczającym stopniu, żeby mistrz utrzymał się przy życiu. Para złączyła się w zawiłym tańcu. Ona natarła dołem, kręcąc młynki mieczem świetlnym. On skoczył nogami na ścianę i odbił się mocno i przekoziołkował w powietrzu, tuż poza zasięgiem jej klingi. Poderwał się zaraz i odskoczył do tyłu, cofając się przed jej sztychem. Goniła go przez niemal całą długość korytarza, wykonując kolejne pchnięcia i zmuszając ciemnego lorda do całkowitego odwrotu. Bane odpowiadał krótkimi, skoncentrowanymi wybuchami energii, celując w jej stopy. Chciał w ten sposób spowodować utratę równowagi. Zannah posuwała się naprzód szybkimi i krótkimi susami, unikając jego ataków, a jednocześnie nie pozwalając przeciwnikowi na chwilę oddechu. Bane zamarkował wycofanie się w prawo, potem skoczył naprzód i wykonał salto ponad jej głową. Wyciągnął jednocześnie rękę, żeby chwycić ją za nadgarstek. Zannah uchyliła się i wyprowadziła kopnięcie w chwili, gdy lądował za jej plecami.
Bane wykonał obrót, złapał ją za kostkę i szarpnął w bok, próbując złamać jej nogę. Zannah wywinęła się gwałtownym ruchem, obracając całe ciało wokół po, po poziomej osi. Równocześnie zaatakowała mieczem świetlnym, zamierzając odrąbać Bane'owi rękę wysok- na wysokości łokcia. On jednak zdążył się wycofać i klinga przecięła tylko powietrze. Przyparła go teraz do muru, odcinając drogę ucieczki. Gdy natarła, żeby go wykończyć, Bane posłał w jej kierunku kolejną błyskawicę. Przechwyciła ją mieczem świetlnym, ale siła odurzenia, uderzenia odrzuciła ją o krok do tyłu, dając Bane'owi dość miejsca, żeby uniknąć śmiertelnego ciosu i wydostać się spod ściany. Zamienili się miejscami i na nowo rozpoczęli swój taniec. Rytm ich pojedynku, wyznaczony przez pchnięcie i uniki, zgrał się z pulsowaniem alarmu. Zannah ruszyła znów za nim w, po w pogoń tym samym korytarzem, który przemierzyli w przeciwnym kierunku zaledwie parę chwil wcześniej. Zannah podejrzewała, że gdyby to Bane był na jej miejscu, zdołałby już wykończy- zakończyć pojedynek. Wiedziała jednak, że jej zwycięstwo jest nieuniknione. Mistrz był w beznadziejnej sytuacji. Musiał przez cały czas uważać, żeby utrzymywać dystans. Nie mógł sobie pozwolić na najmniejsze potknięcie, a nawet ciemny lord Sithów nie da rady walczyć perfekcyjnie w nieskończoność. Zannah mogła przegrać tylko przez jakiś głupi błąd. Bane mógł jedynie próbować wyprowadzić ją z równowagi swoją nieuchwytnością, ale Zannah potrafiła być cierpliwa. Czekała na tę chwilę dwadzieścia lat i była gotowa ciągnąć ich pojedynek tak długo, jak to będzie konieczne. Dotarli do końca korytarza. Zannah już się zdawało, że udało jej się zapędzić Bane'a w kozi róg. Tym razem użyła miecza świetlnego, żeby odbić fioletowe błyskawice na boki, zamiast próbować je wchłonąć. Bane miał jeszcze jednego asa w rękawie. Była niecały metr od niego, a jej klinga już opadała, żeby zadać śmiertelny cios. Gdy poczuła, że, że wszystkie włoski na karku stają jej dęba. Świetlisty purpurowy kokon energii ciemnej strony otoczył Bane'a niczym delikatna skorupa, powstrzymując hu- huragan czystej siły. Zannah próbowała się zatrzymać, ale było za późno. W chwili, gdy jej klinga wbiła się w kokon, uwolniona energia wybuchła, odrzucając ich oboje do tyłu. Bane walnął w ścianę za jej plecami i osunął się na ziemię. Zannah poleciała dziesięć metrów i spadła na twardą kamienną podłogę.
Podnieśli się w tej samej chwili. Oboje bez większych obrażeń. Ale Bane jeszcze raz zdołał odeprzeć jej atak i wydostać się z potrzasku. Zannah wzruszyła tylko ramionami i rozpoczęła kolejne powolne, nieustanne natarcie. Nieustępliwe natarcie. Na chwilę zatrzymała się, słysząc, że zmienił się dźwięk alarmu. Od razu zrozumiała, co się stało. Pozostało im zaledwie kilka minut na ucieczkę, zanim eksplodu- eksplozje pogrzebią ich żywcem. Zannah miała dwie możliwości. Przerwać walkę i popędzić w stronę statku, albo zapomnieć o ostrożności i przypuścić jeszcze jeden ostateczny atak na mistrza. Nie mogła pozwolić Bane'owi uciec. Musiała to zakończyć teraz. Podczas gdy ona zbierała się do ataku, Bane wystrzelił kolejną błyskawicę. Zannah odskoczyła na bok, a wiązka energii przemknęła koło jej ucha i uderzyła w ścianę, wzniecając chmurę pyłu i drobinek kamienia. Chociaż pierwszy ładunek chybił, Bane posłał kolejny dokładnie po tym samym torze. Odwracając głowę, żeby prześledzić lot niecelnej błyskawicy, Zannah zobaczyła miejsce, w którym poprzednio uderzyła w ścianę. W kamieniu powstała dziura wielkości pięści, a w niej tkwiło coś, co wyglądało na jasno-czerwony plastik. Zorientowała się, że to obudowa ładunku wybuchowego w samą porę, żeby odskoczyć i użyć mocy do osłony przed skutkami eksplozji. Siła wybuchu odrzuciła ją do tyłu. Jednocześnie cała ściana wyleciała w powietrze, zasypując korytarz potężnymi bryłami kamienia. Masywne bloki odpadły z poszarpanego sufitu prosto na podłogę. Zannah wstała z trudem, krztusząc się od pyłu i dymu. Korytarz nawprost niej był całkowicie zablokowany przez gruz i odłamki kamienia. Wyczuwała Bane'a po drugiej stronie rumowiska. Przeżył wybuch, tak samo jak ona. Ale teraz rozdzierały ich tony kamiennego gruzu. Podeszła wolno do zawalonej części tunelu i położyła rękę na krawędzi jednego z potężnych kamieni blokujących przejście. Nawet przy użyciu mocy utorowanie drogi zabrałoby parę godzin. Musiała spojrzeć prawdzie w oczy. Miała Bane'a w garści i pozwoliła mu się wymknąć. Wibracje kolejnej eksplozji, tym razem gdzieś daleko w głębi lochu, przetoczyły się po korytarzu, przypominając jej o uciekającym czasie. Przeklinając niewykorzystaną okazję, odwróciła się i pobiegła w, w tą samą drogą, którą przyszła, w stronę swojego statku. Nad głową cały czas słyszała wycie alarmów. Bane miał nadzieję, że tym niespodziewanym manewrem zdoła zaskoczyć swoją uczennicę. Istniała nawet pewna szansa, że eksplozja ją zabije, grzebiąc pod lawiną kamieni. Gdy podniósł się jednak po wybuchu, wyczuł, że Zannah wciąż żyje. Chociaż próbowała go zabić, ta świadomość przyniosła mu pewną satysfakcję. Dobrze ją wyszkolił.
Głównym celem eksplozji nie było zresztą zabicie Zannah. Rozpaczliwy wybieg był w istocie ostatnią szansą Bane'a, żeby wyjść z walki cało, której nie mógł wygrać. Cał- żeby wyjść cało z walki, której nie mógł wygrać. I tak mu się udało. I to mu się udało. Chociaż jeśli miał przeżyć, musiał jeszcze wydostać się z więzienia, zanim wszystko się zawali. Nie wiedział, w którym miejscu labiryntów lochu się znajduje. Zanim znalazła go Zannah, podążał za córką Kaleba, pozwalając, żeby prowadziła go moc. I nie zwracał zbytniej uwagi na to, dokąd zmierza. Wytężając umysł, wyczuł, że księżna zdołała uciec, ale podczas swojej ucieczki Bane wymordował ponad tuzin strażników. Oni zaś musieli gdzieś zostawić swoje statki. Jeśli nawet nie wiedział, gdzie ich szukać, to rozumiał, że może zaufać mocy. Puścił się biegiem, skręcając w lewo. To w, skręcając to w lewo, to w prawo, bez chwili wahania i ignorując nieustanne wycie alarmów. Przez całe jego życie, nawet zanim jeszcze dowiedział się, kim jest, prowadziła go moc. Podczas jego kariery wojskowej pozwoliła mu przeprowadzić wędrowców mroku, praktycznie bez szwanku, przez najkrwawsze kampanie wojny. Wówczas sądził, że ma po prostu szczęście albo wyjątkowy instynkt. Zarzuciło go na zakręcie, a buty straciły na moment przyczepność. Równocześnie poczuł wstrząsy potężnej eksplozji dochodzące z pomieszczeń położonych gdzieś na samym dole. Z trudem zachował równowagę i przyspieszył, pokonując kolejny tunel. Nie sposób było stwierdzić, czy biegnie we właściwym kierunku. Proste kamienne ściany wyglądały wciąż tak samo. Poczuł wibrację jeszcze jednej ek- odległej eksplozji, które przypomniały mu o uciekającym czasie. Przy... Pochyłość korytarza prowadziła go w górę, co dawało mu otuchy. Dopiero kiedy rozpoczął szkolenie w Akademii Sithów na Korribanie, zrozumiał, że jego niewiarygodne szczęście było w istocie przejawem mocy, która buzowała w nim, zanim jeszcze zdał sobie sprawę z jej potęgi. Kierowała jego czynami i decyzjami, wpływając na wydarzenia w jego życiu. I tylko dzięki temu, że nauczył się wykorzystywać tę potęgę, kierować swoim przeznaczeniem zamiast pozwalać, by ono kierowało nim, osiągnął swoją obecną pozycję. Moc stała się jego narzędziem. Mógł rozporządzać jej potęgą i naginać ją do swojej woli. Ale teraz, gdy od całkowitego unicestwienia dzieliły go tylko minuty, Bane pozwolił sobie na powrót do nawyków młodości. Poszukiwanie wyjścia wymagałoby znacznego wysiłku i koncentracji, a to by go tylko spowolniło. Nie miał czasu na myślenie i planowanie, musiał działać instynktownie i mieć nadzieję.
Minął kolejny narożnik, przemknął przez krótki korytarz i wybiegł na stalowy taras, zawieszony ponad przestrzenną wysoką komnatą. Zjawił się w samą porę, żeby zobaczyć, jak wahadłowiec z królewskim herbem Doan wznosi się w powietrze i odlatuje. Przez chwilę sądził, że na pokładzie może być księżna, ale gdy sięgnął umysłem, wyczuł obecność kogoś zupełnie innego za sterami. Kogoś o bardzo silnej więzi z ciemną stroną. Bane nie mógł jednak zajmować się tajemniczą postacią uciekającą wahadłowcem. Miał znacznie poważniejszy problem. Stojąc na tarasie, wyraźnie zobaczył Iktochi, która kierowała atakiem na niego w jego rezydencji. Miała na sobie ten sam czarny płaszcz i stała przy czarno-czerwonym wahadłowcu. Obserwowała uciekający statek, ale gdy zniknął, odwróciła się w stronę Bane'a. Na widok lorda Sithów jej twarz rozjaśnił uśmiech zadowolenia. Czekałam na ciebie, powiedziała. Kiedy ostatnim razem się spotkali, udało się jej go przechytrzyć. Teraz był nieuzbrojony i wyczerpany walką z Zannah. A jednak był pewien, że zdoła pokonać Iktochi. Bez elementów zaskoczenia i wsparcia dwudziestu najemników nie mogła się z nim mierzyć. A gdyby znowu próbowała ugodzić go swoim zatrutym ostrzem, był przygotowany, żeby wypalić toksyny, zanim opanują jego organizm. Bane chwycił za barierę tarasu i przeskoczył nad nią, nie zwracając uwagi na wstrząsy wywołane kolejną eksplozją wewnątrz kompleksu. Gdy spadł na ziemię, nogi poniosły go od razu w kierunku nieprzyjaciela. Ku jemu zaskoczeniu Iktochi nie cofnęła się, widząc nacierającego wroga. Nie sięgnęła nawet po broń. Uklękła na jedno kolano i skłoniła głowę, wyciągając ręce przed siebie, jakby składała mu ofiarę. Widząc to niespodziewane zachowanie, Bane zatrzymał się gwałtownie kilka metrów od niej. Z tej odległości widział wyraźnie, że Iktochi trzyma w rękach zakrzywioną rękojeść jego zagubionego miecza świetlnego i coś, co wyglądało na jego własny holokron. Przyjmij mój dar, panie, powiedziała, podnosząc głowę, żeby na niego spojrzeć. Próbowałaś mnie zabić, odparł nieufnie Bane, nie spuszczając jej, o, jej z oka. Zostałam wynajęta, żeby cię schwytać, sprostowała. To było tylko zlecenie, już zostało zrealizowane. Bane wyciągnął rękę i wziął miecz z jej dłoni. Zacisnął palce na znajomej, wygiętej rękojeści i zapalił klingę. Iktochi podniosła się, nie okazując strachu. Co tu jeszcze robisz? Spytał Bane. Wiedziałam, że się uwolnisz, wyjaśniła. Miałam nadzieję, że uciekając trafisz, trafisz właśnie tu. Miałaś przeczucie, że cię tu, że cię tu znajdę. Bane powiedział, Bane wiedział o domniemanych zdolnościach prekognitywnych Iktochi, ale miał dość mgliste pojęcie o tym, jak dalece wyraźne czy precyzyjne mogą być ich wizje.
Co noc widziałem cię w moich wizjach, odpowiedziała. Nasze losy są ze sobą splecione. A jeśli twoim przeznaczeniem jest zginąć z mojej ręki? Zapytał, unosząc klingę. Żadnemu z nas nie jest pisane zginąć tu, w tym miejscu, mój panie. Jakby na przekór jej słowom, komnata zatrząsła się od kolejnej eksplozji w głębi kompleksu. Czego ode mnie chcesz? Pozwól mi się od ciebie uczyć, poprosiła, najwyraźniej nie zwracając uwagi na szybko narastające zagrożenie wybuchem. Wprowadź mnie w arkana ciemnej strony. Zdradź mi tajemniki, tajniki Sithów. Zdajesz sobie sprawę, o co mnie prosisz? Spytał Bane. Moje życie jest pozbawione celu, wytłumaczyła Iktochi. Ty możesz nadać mu sens. Możesz wskazać mi drogę do mojego przeznaczenia. A co ty możesz mi zaoferować? Lojalność, oddanie. Wahadłowiec, który zabierze cię z tego więzienia, zanim się zawali. I córkę Kaleba. Kolejna eksplozja nastąpiła na tyle blisko, że usłyszeli, jak odbija się echem w korytarzu. Zgadzam się, odpowiedział Bane po chwili namysłu i zgasił miecz świetlny. Niecałą minutę później byli już na pokładzie wahadłowca Iktochi, zastanaw- zostawiając za sobą kamienne więzienie i jego agonalne wstrząsy. Zannah wracała tą samą drogą, którą przyszła, kierując się w stronę niewielkiego hangaru, gdzie powinni na nią czekać Set i jej wahadłowiec. Całe jej ciało było nasycone mocą, a nogi niosły ją tak szybko, że wiatr rozwiewał jej włosy. Biegnąc, czuła wstrząsy unoszące się z głębi lochów, wywoływane przez eksplozje, z których każda kolejna następowała trochę bliżej niż poprzednia. Wybuch spowodowany przez Bane'a był pojedynczym ładunkiem zdetonowanym przez jego trzeszczącą błyskawicę energii. Te eksplozje były o wiele silniejsze. Osiem czy dziesięć ładunków rozmieszczonych w niewielkiej odległości wybuchało jednocześnie, powodując zawalenie całej sekcji kompleksu. Zanim opuści- opuściła oświetlone korytarze ot- otworzonej przez najemników części lochów i zapuściła się w ciemne tunele nieużywanego skrzydła, w którym dostała się do środka, eksplozje były już na tyle bliskie, że słyszała je tak samo wyraźnie, jak czuła wibracje w podłodze. Następowały teraz po sobie w krótszych odstępach czasowych niż początkowe dziesięć sekund, wybijających równomierny rytm. Zanurzyła się w mrok, nie, zwra- nie zawracając sobie głowy prętem jarzeniowym. Oddech miała urywany i nieregularny, ale szła bardzo pewnie. Każdy mięsień i nerw jej ciała buzował potęgą mocy, a zmysły wyostrzone były do niezwykłego poziomu. Nie musiała wie- widzieć, żeby odnajdywać drogę. Jak nietoperz słyszała echa alarmu, które odbijały się od ścian, podłogi i sufitu, pozwalając jej nakreślić dźwiękowy obraz otoczenia. Dudnienie detonowanych ładunków stanowiło kontrapunkt dla jednostajnego wycia alarmu.
Kiedy wpadła do hangaru, w którym czekał jej wahadłowiec, zaskoczyły ją dwie sprawy. Po pierwsze, światła jej statku niemal ją oślepiły, po całkowitych ciemnościach podziemnych tuneli, którymi biegła. Drugą niespodzianką był brat, brak Seta Harta. Zawsze podejrzewała, że Set może zwiać, ale nie potrafiła znaleźć powodu, dla którego miałby zniknąć zostawiając jej wahadłowiec. Nie miała jednak czasu, żeby się nad tym zastanawiać. Usłyszała grzmot kolejnej eksplozji, tym razem na tyle blisko, że aż zatrzęsły się ściany hangaru. Wskoczyła do wahadłowca i uruchomiła go w momencie, gdy następny wybuch zakołysał statkiem. Usiłując nie, nie wypaść z fotela pilota, Zannah pociągnęła za drążek i statek poderwał się z ziemi. Przechyliła go mocno i skierowała w stronę wylotu hangaru, po czym uderzeniem pięści odpaliła główne silniki. Zwycięstwo, zwycięstwo skoczyło do przodu i wypadło z jaskini w chwili, gdy ostatni wybuch zdetonował ładunki umieszczone w ścianach hangaru, powodując zawalenie całej konstrukcji. Gdy tylko znalazła się w bezpiecznej odległości, Zannah wprowadziła współrzędne lotu i wyłączyła autopilota. Teraz statek przesuwał się nad powierzchnią Doana, podczas gdy ona osunęła się na fotel, próbując złapać oddech. Szaleńczy bieg do wolności wyczerpał ją zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Całe jej ciało pokrywał pot, a mięśnie ud łydek drżały, grożąc skurczami. Przeżyła, ale całą tą misję trudno było uznać za sukces. Pozwoliła Bane'owi wymknąć jej się z rąk i nie miała wątpliwości, że jej mistrz zdołał wydostać się z kamiennego więzienia tak samo jak ona. A na dodatek straciła ucznia. Nie wiedziała, czy Set uciekł, czy zginął w wybuchu. I nie było prostego sposobu, żeby się o tym przekonać. Relacja, którą w ciągu dwudziestu lat stworzyła z Bane'em, była na tyle silna, że rozciągała się na całą galaktykę. Czułaby jego śmierć niezależnie od tego, gdzie i kiedy by ona nastąpiła. Set był jej uczniem zaledwie od kilku dni. Wyczułaby go, gdyby znajdował się w pobliżu, tak samo jak każdego, kto miał bliską łączność z mocą. Ale nie było między nimi żadnej szczególnej więzi. Jednak Set stanowił najmniejszy z jej problemów. Ważne, że Bane wciąż żył. Wiedziała, że gdy tylko odzyska swój miecz świetlny, będzie jej szukał. Chyba że ona znajdzie go pierwsza. Tyle, że Zannah nie miała pojęcia, gdzie zacząć poszukiwania.